Sandra czyta?
Od dwóch godzin.
Na której jesteś stronie? Na trzeciej.
Encyklopedię, którą ode mnie pożyczałaś, czytałaś szybciej.
Ty czytałaś encyklopedię? Po pierwsze nie czytałam, a po drugie to była encyklopedia?
No chciała książkę, którą zaimponuje Adiemu.
I co, zaimponowałaś mu? No, był w szoku, że umiem czytać do góry nogami. Ja to jestem w szoku, że ty w ogóle umiesz czytać. Agata! No co?
Taka prawda, Sandra, nigdy nie widziałam cię z książką.
Bo ja się z byle kim, Żaneta, nie zadaję. To co cię nagle naszło na czytanie?
Bo Adi powiedział, że ja nie umiem czytać ze zrozumieniem.
Nie rozumiem.
Bo nie czytasz.
No ja też nie rozumiem tej książki i es em esów Adiego.
I nie zrozumiesz.
Też mi się tak wydaje, a czytam już to ze dwie godziny.
Nie o książkę mi chodzi, a o es em esy.
Nie rozumiem. No nie zrozumiesz, bo te es em esy to mu łysy dyktuje.